Dobra, niech się oni złączą. Złączcie się chłopaki, wy wasza trójka. I my po prostu na was.
Coś do picia i jedzenia.
Chodźcie Cripsy, ze szczokami nie idziemy.
Trzy, trzy. Dajcie mi jedzenie.
Vagosy, Ballasy i Cripsy, złączcie się, bo was jest tak za mało.
Daj mi jedzenie.
Nas jest więcej niż was wszystkich.
Chłopaki,
Wyszło, daj mi jedzenie.
Tak ktoś to dojechał kolejny radio.
Tak, Vagosy, Cripsy i Ballana The Families.
Kolej, kolejna, kolejna dojechała?
No, chodźcie my na drugą stronę i na drugą i się po prostu będziemy bić z nimi. Chodźcie do nas.
Dobra, trochę ich dużo, trochę ich dużo.
No i kurwa to się
Wyjdźcie na drugi koniec i na trzy, cztery po prostu.
będzie chciała się napierdalać, to ich rozpierdalamy, nie?
Dobra.
Zieloni na, na wszystkich.
Dajcie znać, jak będziecie gotowi.
Tak, ale kto...
Ja się nie biję, mogę wam dać.
Dobra.
Ten, nie na sprzęty jak co.
Dobra, ja mogę wam dać, bo ja się nie biję, bo ja się źle czuję.
Kto dostał odchodzi, kto dostał odchodzi.
Tak, kto dostał, niech se usiądzie.
Wy w koszulkach, my bez. Grochy bez koszulek.
Ja jakby co-
Dobra, cicho, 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 cicho.
Ja mogę dać, bo ja nie biorę, bo się mega słabo czuję.
Dobra, gotowi?
Jeden, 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 Dwa w górę, na dwa w górę.
Gotowi?
Dawaj.
Tak.
Dawać, idziemy, go!
Dawaj.
Lejemy!
Kto dostał odchodzi, kto dostał odchodzi.
Dobra, dawaj.
Nie zostawcie, ja nie biorę udziału.
Bił hostage.
Nie bez broni, bez, bez kastetu, bez kastetu.
Bez białych, bez białych.
Bez białych.
Zęby
Bez białych.
Dawajcie!
Czekaj, daj wstać, daj wstać. Dobrze, dobrze, o, dzięki, dzięki.
O, siema sprytny.
Siema, kurwa, Boże, jakiś baranina to ty, sorry.
Nie no.
Kto dostał do tego kółka?
dostał, odchodzi na bok.
Kto dostał, to schodzi, no na bok.
O, ała!
Kto dostał ręce w górę i odchodzi, kto dostał ręce w górę i odchodzi gdzieś na, na drugą stronę.
Biegną tu, biegną.
Jak ktoś wstanie i będzie się dalej bił, to będę strzelał z
No nie wiem, mi koszulka nie działa.
Ała, ała, ała.
No ja pierdzielę.
Grochy wali.
Damy radę.
Co?
Gdzie jest, gdzie są wszyscy ci, co zostali?
No właśnie też tak trochę...
No bo no ten...
Ci, co zostali, odejdźcie na bok, żeby nie było, bo widzę, że trzy osoby tylko dostały
Ja nie mam już takiej ksywy tu.
Nie podbiegajcie do tej policji, nie podbiegajcie do tej policji.
Nie
Biegnijcie, nie biegnijcie, wracajcie, ej, wracać, wracać.
Wróćcie, wróćcie się, wróćcie.
Biegnijmy do nich wszyscy.
Ale
Nie,
nie.
Od koszykówki.
Ej, ale żeby was nie poddali z dupy.
Oni tu wejdą, jak oni tu wejdą, to ich rozjebiemy, ale na razie wy, wywalone.
Bo oni szukają stolca Nie podchodźcie tymi klipsami growami.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Dobrze.
Nie podchodźcie, nie, nie, nie dajcie im tu wejść, jak wejdą na nasze pole, to wtedy ich poddajemy.
Słuchajcie, jak wejdą, cofnijcie, jak wejdą na pole, to zajmujemy.
dwadzieścia osiem na dziesięć.
Cofaj, grosz, co tam jest, Cycu?
Podchodzą, podchodzą coraz
Cycu, cofaj.
Jeszcze chwila, spokojnie, jeszcze chwila. Dobra, nie bijcie się już, nie bijcie, ej, nie bijcie się,
Nie bijcie się już, nie bijcie się już, nie bijcie się już.
Jak podejdą, to ich po prostu...
Stawcie się, stawcie się.
Stop, stop, stop.
Chodźcie wszyscy razem, z wartym szyku.
Podbiegnijmy wszyscy.
Idziemy szykiem, wszyscy, dawajcie.